Śpię po 4 godziny, spać mi nie dają wszystkie moje rozkminy. Mordy przyjechały do mnie w odwiedziny. Codziennie mamy życie, jakby każdy z nas miał urodziny. Wstaję z rana, wory pod oczami, na mordzie cały siny. Wszyscy ledwo na nogach stoimy, nie szukaj w tym przyczyny. Już dawno sprzedaliśmy nasze dusze diabłu za te driny. Praca kradnie mój wolny czas, więc nawijam szybciej, by wyrobić się choć raz. Nie chcę żyć jak statysta, chcę głównej roli, mój film to rap. Scenariusz do niego piszę, ja chcę za niego Oscara prędzej niż DiCaprio. Brat, będę uwolniony jak z łańcuchów Django. Pinky swear, mój mózg zacznie zdobywać świat. Wydaje mi się, że mam farta, bo omija mnie zło. Wyje do księżyca, pełnia księżyc to mój mikrofon. Rap duszę pewnością dopełnia, pozytywna energia. Wypierdala, jeśli chcesz ją odebrać. Gdy atmosfera, scena, podkręcamy tempo. Formuła 1, zwalniamy słuchając funku. 2, 4, 7. Czasami na koncie minus 273, absolutne zero siana. Żyję za granicą, nie ma dla mnie granic. Chcę wakacji na Copacabana, chcę na obiad wpierdalać homara, w Saint-Tropez skakać do wody z jachtu. Stoję tak rozmarzony, patrzę w górę, mam głowę wysoko w chmurach, ale trzymam łeb na karku. Zawstydzam dziś swoim jutrem, wczoraj to przeszłość, płynę z nurtem. Zawstydzam dziś swoim jutrem, wczoraj to przeszłość, płynę z nurtem. Zawstydzam dziś swoim jutrem, wczoraj to przeszłość, płynę z nurtem. Zawstydzam dziś swoim jutrem, wczoraj to przeszłość, płynę z nurtem. Żyjemy jak w akwarium, to boli jak dym papierosa w oku. Znajdź tu sens, w sumie jebać to. Wypierdalam stamtąd jak Nemo. Dzisiaj nie znajdziesz mnie, w sumie jebać to. Jak chcesz coś ode mnie, zadzwoń na mój tel. W sumie jebać to, sam ci to powiem przez TV, jak ogarnę już ten fame. To, co widziałem w Birmingham, dało mi siłę, by brać mikrofon w łapę i zrzucać bomby jak na Hiroshimę. Kendrick stał na scenie godziny, łapy w górze nie spadały w dół na chwilę. Dostałem za darmo bilet, to był one way ticket. Zobacz teraz, jak rosną mi te skille. Talent, progres i trening, co ty wiesz o zabijaniu tracków? Jurek Killer. Wstaję rano rap, idę do pracy rap, zasypiam rap, wszędzie słuchawki na uszach mam, czuję się jak lew w zoo, rapuję pomiędzy zwierzętami, nie naśladuję ich jak Young Thug. Puszczam muzę, żeby się odstresować, potem puszczam film w niepamięć, wszystkie słowa, które wkurwiają na dnie pamięci chowam. Możesz wypierdalać albo się dostosować, spokojna twoja rozczochrana głowa. Nie jestem kiepski, nie jadę na free, czuję się wolny, gdy skupiam się na rapie. Nie wyprowadzi mnie z równowagi nic, ale daj mi dobry beat, wpierdolę się w niego jak Rutkowski patrol przez drzwi. Nie zatrzyma mnie już nic, czuję się jak pierdolony potwór, Meek Mill.